Yo, siemanko, z tej strony Uga Buga i w dzisiejszym odcinku nagrywamy znowu Ark Lost Island. W poprzednim odcinku zakończyłem w momencie, gdy zobaczyłem tego pana i tam chyba nadal jest ten raptor, więc będziemy szli tam prosto, nie? Bo nie mam innego wyboru, bo inaczej nas zabije ten raptor, a nie chcemy umierać. No chyba, żebyśmy sobie oswoili już Triceratopsa, tylko na czym to wbić poziom, jak... Bo ja potrzebuję tych łuków też. Aha, to już widzę, na czym mogę kolejny poziom wbić. Na takim małym koledze, znaczy nie koledze, tylko idź sobie, idź. Idź, nikt cię to nie lubi. Nie masz kolegów, nie masz przyjaciół. Więc jeszcze nie było. O, o, o. Aha, kolejny! Moglibyście mnie zostawić w spokoju. Albo to ten, co mnie tam zaatakował? Nie, chyba nawet nie wiem. Zostaw mnie. Zostaw mnie. Zostaw. Nie twoje. Nie ruszaj, nie twoje. No zostaw mnie. O, jeszcze mamy kolejny poziom, no i ładnie. Nie mam, a mamy na łuk. Ale strzała usypiająca jest dopiero tu. No właśnie, więc z tego sobie też skorzystam. Tam jest kolejny ten niemiły pan. Czy ja mam jakieś w ogóle poróby jeszcze? O, musimy coś zjeść. Nie mamy co. Dobra, uśpijmy to coś, bo i tak nie mamy co. Na czym się wbijać. 145 poziom. No dobra, no. Próbujmy chociaż. Może się uda. A może jakby to uśpić? Nie, uśpić. Jakby takie stworzonko mieć. No to by było ciekawe. Idź, idź, idź precz, demonie. Precz, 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 precz. No idź. O, o, o. O. A, boję się, że umrę. A ja nie chcę bardzo umierać. Dobra, trudno. Po co mi taki demon? No nie, znowu plujesz. Nie masz fajnego plucia ode mnie. Pluj se w wodę tym kupą.
No nie, a jeszcze mnie trafił. No, idź, idź. Nie masz kolegów. Nie, nie, nie! Ojej, i umarliśmy. Ale tu się w sumie zrespmy. Mam nadzieję, że blisko moich rzeczy, bo nie chcę wyjść. No dobra, może być. Moje rzeczy są tam, a jednak jest trochę. Jeszcze tu stoi jeden taki. Albo to nie on? Nie, to na szczęście nie ten. Uff. Już się bałem. Tam mamy żółwia. A to może po prostu przypłyńmy. No chyba, że coś mnie będzie chciał zjeść. Mam nadzieję, że nic mnie nie zje. Bo będę smutny. I to bardzo. Jest mi lodowato. Mam nadzieję, że zdążę to przepłynąć, zanim umrę. Tu mamy jakieś fajne rośliny. Brak żadnych stworzeń. Fajnie. Tylko ryby, ale ryby mi nic nie zrobią. Chyba. No chyba, że jakaś pirania tu będzie, ale piranie chyba tu nie występują, więc jest spokojnie. Triceratopsa raczej pałką nie uśpię. No chyba, żebym miał, nie wiem, na maksimum obrażenia i w ogóle bym musiał mieć jeszcze, nie wiem, żeby dinozaury nie mogły mnie bić. O, jeszcze zmęczony jestem. No. Może chwilę stanie to. Co tam tyle tych dinozaurów nagle? Przydałby się dinozaur jakikolwiek. Znaczy może nie jakikolwiek, ale o, takiego tricera, albo takie pachy bym chciał. To są pachy. Pachy. Dobra, idziemy do moich rzeczy. O, tak. Nie, stegozaura tu chciał. Czemu on jest tak uszkodzony? Co go biło? Pałką i tak bym nie próbował uśpić. No ale coś mu chyba go pobiło. To może tamtego raptora się bił. Nie no, Alfa Raptor by wygrał. No, jest i tamten słupek. Słuchaj, ja ciebie nie lubię i ty mnie nie lubisz. Moglibyśmy od siebie daleko pójść, ale no, przydałby się... O, co on atakuje? O, myślałem, że on będzie atakował Triceratopsa.
A! Przestraszyłem. A to raptor! No, jeszcze 150 poziom. To jest chyba najgorszy początek odcinka, jaki mógł być. Odwróćmy się tu może. Może tu nam lepiej pójdzie, nie wiem. Gdzie ja jestem? Cały czas umieram od czegoś. Okej, bierzemy tak, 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 fajnie, fajnie, fajnie. Kamienie, tak. Stwórzmy najpierw kilof, bo i tak nie mam co innego do zrobienia. Gdzie mój kilof? Tu, na szczęście już mamy wszystko. A tego naprawdę nie mogę zniszczyć. A, muszę utrudnić rozgrywkę. No tego też nie mogę i tego też. A może tego małego będę mógł takiego? O. Nałóżmy sobie od razu spiny. A tu mamy żółwia. Żółw, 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 żółw. Mój kochany, co ty masz? Ty, ja mogłem tego raptora bolą złapać i mogłem go sobie oswoić. Nie no, takiego bym nie zdołał pokonać. Czy tam uśpić, bo był za silny. Co tam jest? Tam jest Triceratops, okej. Dodo. Dodo można zrobić ciup, ciup, ketchup, ketchup, ketchup. Dobra. Niestety 15 poziom, ale coś mi piszą. Fajnie. Bardzo interesujące to. O, dobra. Idź z tym szybciej, bo mnie to denerwuje. A to co to? Też Triceratops? Pazozaur! Tak! 50. Szybko, trzeba bolę zrobić. Skórę potrzebuję. Naprawdę. Gdzie tam te dodo jest? Szybko, skóra. Jest to dodo. Kolejny pazozaur. 15. Dobra, to takiego mi nie szkoda. A tamtego już sobie zatrzymam. Tylko mi tamtego nie wystrasz. A mnie. Głupi. No. No chodź, proszę. No proszę. No chodź. No chodź. Potrzebuję tylko skóry, no, żeby mieć kolegę swojego. O, dobra, mamy Dodo.
Szybko, bola, bola, bola. Bierzemy bolę. Gdzie tamten pazuza? Ten, co ucieka, to jest. A ten spokojny gdzie? Ej, pałka, gdzie pałka? Bo potrzebuję pałki do tego. Pazuzaurze. No gdzie jesteś? A może trochę dalej. No nie gadaj, że on gdzieś sobie uciekł. Potrzebuję go. I to bardzo. No gdzie on poszedł? Albo jestem ślepy, albo tamten... Albo tamten to był? Nie, to nie był tamten. Co był to, bo ten na pewno ma 50. Gdzie jest pazozaur? Dinozaurze. Dinozaurze. Chodź do mnie. Bo potrzebujemy. Tam jest. No szybko, no nie trać tej energii. Chłopie. Szybko, idź już spać. Dobranoc. Puci, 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 puci. Dobranoc ci zaśpiewam, żebyś sobie poszedł spać. A szybko. O, już może, no idź szybciej spać. Już się pojawiają kreski, to znaczy, że ktoś już powoli idzie spać. No proszę cię. No naprawdę. Nie! No naprawdę. Jeszcze nie jesteśmy na bole, bo nie mam. Nie no. Skąd ja mam ci słomę wziąć na tobie? Szybko bola, bola, bola. Gdzie jest tamten pacanek? Jeszcze jestem głodny. Musiało być wyjątkowo teraz, kiedy chciałem oswoić sobie dinozaura. No gdyby mi się ta pałka nie rozwaliła, to bym już go miał. Nie obchodzi mnie jakiś strach na wróble. Tylko obchodzi mnie... Wiem, że mam następny poziom, ale chciałbym bardziej tego dinozaura. <laughs> Dlaczego mi to robisz? Ja chciałem cię oswoić, a nie zabić.
To jest Triceratops. O, całkiem fajny, ale jednak nie mam, nie chcę go. Znaczy nie mam jak go nawet zdobyć, bo nie mam strzałek. No. Tu naprawdę nie ma żadnego kozozaura? No. Nie chcę Triceratopsa, chcę bazozaura. No. Naprawdę. Gdzie to jest? Tam jest jaszczur, ale jaszczura nie chcę. Tak. Weźmy te wszystkie. Nie wiem, po co mi? No jeszcze pić chcę. Pij wodę, pij wodę. Który ja mam poziom? 12, to jeszcze tego nie mogę zrobić. Aha. No to. Gdzie jest bazozaur? Nigdzie go nie ma. Ech. No miało być tak fajnie. Czemu moja postać znowu jest głodna? No, to chyba będzie dłuższy odcinek. Tak mi się wydaje. No tego zrzutu jeszcze nie mogę, bo potrzebuję większy poziom. Zgadłem? Tak? Tak, 25. Czy tu dinozaury nie występują, czy co? Tam chyba widziałem. Mam, o mamy. Się wydawało, że coś się tu ruszyło. Nie wiem, jeszcze nic nie widzę. A w sumie mam pochodnie. Gdzie jest dinozaur? Ja nawet nie wiem, gdzie ja jestem, więc... Fajnie. To może...
Nie no, to nic nie ma nigdzie. No nic, było blisko do... Dobra, będziemy mieć robota. Trudno. Ha, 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 szybko, idź spać, idź spać, idź spać. Bo bardzo bym chciał takiego peta nawet. Robota, w sensie. Idź spać. Ale jak będę cię po głowę, to będziesz szybciej szedł spać. Tak. A jednak uda się może w tym odcinku zdobyć dinozaura. Dobra. Już chciałem kończyć, ale zobaczyłem ciebie i dzięki tobie wiem, że jednak tego odcinka nie kończę. A ja muszę też stworzyć dla ciebie siodło. Potrzebuję jeszcze trochę skóry. Skóra, skóra, skóra. Był kolejny i miasto. No dobra, i takiego poziomu to nawet nie oswoiłbym pałką, myślę. O, z ciebie może zdobędę tyle skóry wystarczająco. Proszę. Proszę, daj skórę, daj skórę, daj skórę. Skóra. I co? I mamy siodło? Kurczaczki. To nie ma jakichś jeszcze innych stworzonek? Stworzonek. Nie, nie strachów na wróble. O, Dodo, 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 Dodo. Chodź, Dodo. No, dawaj szybko, skóra, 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 skóra. U, 90 poziom, to nawet może mi się coś uda zdobyć. No i dobra, tworzymy siodło na pazozaura, który leży gdzieś tam. Szkoda, że powinien teraz jakiś przyjść, nie wiem, wielki T-Rex i wszystko mi popsuć. No, taka mogłaby być, taka ta gra. Bo ja ją znam dobrze. Nie, nie jesteś jagód. Dobra, dobra, dobra. I weźmy więcej HP jeszcze. I mamy narkotyk w ogóle? Nie. No to cóż, no. I cement, bo tak. Ichozaur? Jak wygląda ichozaur?
O, jeszcze trochę. Jeszcze troszkę, no proszę. Plus 11 poziomów. To będzie, no, będzie 35 poziom. No i git. No, szybciej oswaja się. W tym czasie w sumie mogę... Co ja mogę? No mogę w sumie wziąć sobie jeden taki. Za mną tak śmierdzi czy coś? O, na przykład pić się mojej postaci zachce. Weźmy sobie takie, bo to sezonowe to. I potem będę miał. Nie, pij, pij. Pij, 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 pij. Pij wodę. No pij to. Nie może po prostu się schylić. O, no. No i chyba powinien już ten robot się oswoić tam. Czemu pazozaur biega? Czy coś go ugryzło? No nie. Trochę się boję, że coś tu żeruje w okolicy. Nieprzyjaznego. O. I mamy pazozaura. Okej. Tak. Nie wiem, proszę cię. O, tego i tak nie. Ech. Na tym pięknym momencie można skończyć ten odcinek. Do zobaczenia i cześć.